że duszewna ludyna nie przyjmuje to hoszco wid Bożego Ducha bo dla niej to bezumstwo i wonane może nie może tego zrozumieć to muszco ce dosłiduje się duchowno Kole Kого mówimy o komunikacji, to ważne jest to, że jest nadana jakaś informacja, w tej informacji jest zakodowane jakieś znaczenia, i adresat tej informacji, win ma ją i rozszyfrować też, co do niego dochodzi. Wtedy możemy mówić o rozumienia, właśnie pro komunikację, że ja wysłał jakąś informację zakodowaną w słowach, w, w gestach i co druga osoba może to odczytać. O te znaczenia tą informację, jaką ja do niej no, zwracam czy posyłam. I zwyczajno, kiedy ja nie znają, jak to przeczytać, jak to zrozumieć na przykład nie rozumieją słów, czy nie rozumieją poniać, czy zowsiem nie czują, czy nie patrzą, to nie was własne rozczytati, czy zrozumieć, i tego, co do mnie jest skierowane, to mu nie ma nijakiej komunikacji, nie ma związku i nie ma wzajemnego rozumienia. I, właśnie, takie i proce tym apostoł Pawło do Koryntian, że tak sprawdzi to mówi do e, tych koryntian, ale i mówi do każdego z nas też, co to, też co ludzkie i też co ludyna, nie może zrozumieć tego, co jest Bożym. znaczy, ludyna nie może zrozumieć i sprynia na Bożego ducha. Sama po sobie, po swoich siłach, po swoich wysiłkach, po swoich znaniach, nawet po samym fakcie Розуму, вуха, очей, але щоб власне, те, що є Боже, те, що є Духом Божим, щоб це зрозуміти, необхідне, щоб мати власне, цього ж Духа Божого. І Павло до нас говорить сьогодні до кожного з нас, що те, що дозволяє зрозуміти, прийняти і йти за Божим Духом, це сам дух, який в мені перебуває. І щоб, звісно, зрозуміти цю інформацію, щоб зрозуміти і прийняти Бога і того, що є Божим, це необхідне. А цього Духа Божого кожен з нас отримує у таїнстві хрещення. Але не тільки, бо, бо необхідне є це продовження, щоб це розвивалося, щоб цього десь, наприклад, не загушити. Як, наприклад, в цій притчі Ісуса. Gdzie zerno wpało na e, kamienisty grunt, albo na drogę, albo w ternie. Ono nie wyrosło. Była możliwość, ale niczego ono nie dało. To ten duch, e, kiedy ja odkrywam się, kiedy dbam o to, żeby on wzrastał, przez moją modlitwę, przez życie, następnym jak w spowiedzi, w ta e, codzienna modlitwa, to zwrócenie do tegoż ducha, win daje ni możliwość poznania, co jak nie zmorzą do końca zobaczyć, jak poznać Boga, ale mając Bożego ducha, jaki w mnie перебуwaje, починаючи станsą chręszczenia i pitrymowa noho, przez e, te moje wysiłki, to, to Zusylia jakie polegają na tomu, że żywą taistwa, żywą Bożym słowom, żywą liturgią że tym, żeby szukać i poczuty tego ducha w mnie Bożego, to win to robić. To win dużo bardzo obdarowuje. To może zrozumite, sprawni, i wielkie duchowne, Boże w mnie, bo co Bóg mnie daje. I tutaj na ziemi może już zrozumieć. rozumite. Przykładem tego staw jest Święty Grzegorz Wielki, który zmienił wreszcie swoje życie, bo odkrył się na ducha. I ten duch zrobił to, co stał się wielkim wczesnym wiercącymi, i wielkim e, tym, jaki ponúkał do rozwytku cyrkwi na swój czas, i dziękując, jakomu i my do dziś korzystamy. Oto i naśladki ducha. I one też są i w nas, i mamy w tym udział. I niech właśnie Duch Święty nam pomaga w tym, abyśmy go stale odkrywali, my rozumieli Jego, przygodili do niego. Власне, щоб ця комунікація вона була між людиною і Богом, дякуючи вас на цій Божої мудрості, Божої благодаті.